Uwaga, kamery poszły i akcja. Witam serdecznie z tej strony Optymista Sympatyczny i witam w kolejnym odcinku z serii G T A pięć od zera do milionera. Ze mną jest... Właśnie się, przy, przy, przedstawcie się, panowie.
Jurson. Jeden.
I...
Baksu.
I Paweł. <laughs>
Dobry. O,
Paweł, Paweł, nie denerwuj się.
dobra. Nikogo nie ma jeszcze tutaj.
Czekaj, czekaj. Jak wejdziesz na imprezę, to ci powiem. Cześć. No, już. <laughs>
Hahaha, prosto je wyrazić.
Dobra. Zaczynamy napad na Cayo Perico.
<clears throat>
O, Szymek dzwonił.
Kto?
Szymek, Orzech.
Esperen ahí.
A, myślałem, że Szumek.
Why can't you assholes be on time for once, eh?
No się.
Arms out, let's go.
To wygląda jak debil.
Siema Exus, a nie grasz w eventy w
Wyglądasz paszczurnie.
Get over there.
Fortnite? Nie Exus, niestety nie dziś.
We'll bring it soon. Go on.
Zacząłem trochę puszować G T A, sorry Exus.
Ty paszczurze.
Dobra, robimy tak. Chodź. Bierzemy oczywiście najpierw e, broń.
Tutaj z ziomkami trochę zaczęliśmy puszować tego G T A bardziej.
Czekaj, gdzie? Tu była kokaina chyba. Tak jest, tu była koka. Więc bierz, e, bierz połówkę. W sensie, żeby, no wiesz, żeby pasek był po połowicznie.
Ale jak?
A co wy robicie napad?
E, lewo. No w sensie po, połowę, w sensie, no przecież masz pasek, no nie? To widzisz połowę. No bierz, bierz.
No tak, tylko wolę tak zbierać wolno. Bo jak chcesz, chcesz, chcesz a chcesz zrobić tą, tą, e, no,
Dobra. Po dwieście czterdzieści to jest połowa. Ty nie wziąłeś połowy, no nie? Ty wziąłeś wszystko.
no, no, ale to była połowa.
To ty, Jurek. Jestem ekipą. Miejcie, dostałem zaproszenie, zaproszenie tylko do Faloboxów. Co jest? Gadaj.
Dobra, chodź tutaj. Bierzemy strój.
Gadaj coś na serduszku. Jaki baksy. Gadaj coś na serduszku, bo nie wiem.
Zmienić strój.
O, uwaga.
Orzeszek!
Halo?
Wita
Siema.
Siema, Orzech!
witamy na, witamy na odcinku.
Siema.
E, witamy na odcinku.
Witamy na pokładzie.
Witamy na
My
No, siema,
odcinku.
też się witam.
siema.
Jebut!
Zaraz, zaraz jeszcze Jacob dołączy.
Dobra, ja czekam.
O, no to gitara.
Ja nie odpowiem, ja nie odpowiem dopóki... E, ale to będzie coś, nie, mam się spodziewać czegoś
On nie
Nie mogę, Exo.
chamskiego, czy nie wiem.
Dzisiaj nie mogę.
Yy, masz się spodziewać niczego, yy, nic to nie jest chamskie, znaczy to jest wszystko co dobre.
Exo nic nie dzisiaj.
Dobra, jedziemy, moi drodzy.
Może tak za trzy cztery dni jakoś bije.
A on jest w ogóle tutaj dodany?
Mówię, Fortnite to nie moje, już powoli rejony.
A ja go muszę dodać, czekaj.
A ja go dodawałem.
Orzech, czemu się w ogóle nie odzywałeś?
Ja go dodawałem.
O moje oko. Orzech, czemu
Dobra.
Ja mogę dodać.
się nie odzywałeś?
E, nie wiem, nie wiem.
A
A
A bo...
nie wiem, nie wiem, Orzech.
Klasycznie, bo mu się nie chciało.
Czekaj, ja pamiętam to, że Orzech mieszka blisko mnie. Z tego na go pamiętałem.
Mm. E, no, wiesz co, ten, Włocławek.
Bo ty mieszkasz... Toruń, ty mieszkasz to...
Mhm, e, znaczy Włocławek Toruń.
A nie, dobra, pamiętam Orzech cię.
No.
Spotkaliśmy się razem.
O, uwaga.
Jak poleciałem na mecz.
A, to ty?
Teraz będzie przegłos.
Siema.
To cześć.
Siema.
Witam, e, witamy na odcinku.
Siema.
Witam,
Siema.
Jakby co?
tak samo.
Ty, a zostajemy tutaj do końca już?
Co, co tam u was?
Dobrze.
Nie wiem.
Co?
E, robimy napad na Kajo.
Co powiedziałeś, Orzech?
Mm, mówiłem coś do Jacoba.
Okej.
Czy zostajemy tutaj już na zawsze? Nie wychodzimy stąd.
Nie. Wiem.
Nie no, ja tutaj już zostaję. Nara.
No bo sobie przypomniałeś, z kim wyszłeś na dwór.
Nara, znów. No, to jeszcze wyjdziemy kiedyś.
No. A jak?
No, nara.
Też księdza normalnie.
O, shit, bym prawie do wody, w, do, do wody bym prawie w, ten wleciał.
Tylko na mecz leciałem akurat. Chłopak. Ale...
Jezu!
Co to jestem taki niski?
Prawie by mnie walnął. No kurczę, co z tymi jeepami?
No, szkuty czerka.
Nie chciałeś, chciałeś donatować, mogę ci podać na Messengerze PayPala, bo cię akurat znam.
A, nie no co.
Chciałeś do znajomego na live.
Chodź, siadaj. Siadasz?
P P mogę ci podać już.
Czekaj, bo mnie w ogóle chyba nie słychać.
No.
Nie wiem.
Słychać cię, Orzech.
A, dobra.
Ja cię słyszę.
Na początku tak nie wiedziałem, skąd kojarzę Orzecha, już tak mówię, że kojarzę, że coś z moim miastem związane.
No i bardzo dobrze.
A to się okazało, że z Orzechem na spokojnie na dwór wyszliśmy.
No. No.
Kojarzysz takie mam? Ja...
Jezu!
Abyś...
Nie! <laughs> Okej, dobra, sytuacja pod kontrolą.
A ile...
No co się tak...
Tu?
Ej, to jest naprawdę nie ten...
Bo miałeś wtedy ile?
Co?
Metr czterdzieści.
Ile masz teraz wzrostu? Podrosłeś czy...
W tym do, w tym, ale co?
No.
Bo ja was słabo słyszę, bo wszyscy gadają.
Czy, czy podrosłeś ogólnie?
E, nie wiem, może z dwa centymetry.
Bo wtedy jak się spotkaliśmy, to...
<laughs>
Dobra, <laughs> spotkamy się, to zobaczymy.
No.
Dobra, e...
Tak mówię, kojarzę cię skądś, ale już nie pamiętam skąd.
No.
<clears throat> Dobra.
Się okazało.
Proszę nie otworzyć.
Zabić cię.
Nie trzeba.
Spierdziałaj, grubasie.
Dobra, jeszcze jedną osobę chyba nie mogę robić napad.
Eee.
Szmato.
Co, co ty grasz?
W G T A.
G T A.
A.
Każdy tu w G T A bawi.
Przygotowano na peli ryby.
Ty jesteś idiotą.
O, świnkę Pepe znalazłem w grze.
Bo mam plan, żeby zarobić sto milionów.
Opalnik.
Co?
Mam plan, żeby zarobić sto milionów.
Jacob!
Hmm.
Jak on ma cztery miliony.
Słyszałem, że miałeś nerwy.
Dobra,
No.
No, to ja ten.
e, no, to coś tam mówiłeś, że masz.
Wydałem wszystko na samochody.
Na, na Kimona.
Dobra, e, teraz rób to co ja.
A. Bam.
A już nie ma?
Nie wiem.
<laughs> Kimon zaraz może sam pójść na piwę, zobaczyć.
Chodź.
Nie, już mi wystarczy, że dzisiaj wygrałem z chłopem z Rivals.
Myślicie?
Mhm. dziesięć do zera z nim wygrałem.
Ale ja dawno nie grałem.
Miał skład jak Kimon.
Który to byłeś?
Dobra, to ty bierz e, forsę tylko. W sensie no, z sejfu. A ja już hakuję tam na dole.
Który to?
Kimon, no co tam? Jak, jak, gdzie, jak tam twój, jak tam twoja takiela?
Albo P G.
Ja mam panterkę.
Masz pan...
Ja mam, ja mam też
Ale już są pantery?
No, on ma panterkę.
panterę, tylko na drugiej postaci.
No bo kisi
A już są pantery
<laughs> On, on cały
się pięć.
ogólnie?
czas ją, on ją kisi od roku.
No.
Ty, a są już pantery?
Jak tam kiszenie mam twoje panterki?
Nie wiem, ja trafiłem.
No to się możemy powymieniać. Teraz.
A są pantery?
No ja, ja trafiłem.
Nie ma. Mhm, tak, jasne.
Nie, są, są, są.
Czy że... A kiedy robiłeś Kajo?
No to teraz robię przygotowania.
Trafiłeś teraz panterę?
No.
Raz, raz, dwa.
Jest to ci zdjęcie, bo mam nawet
Czy że powrócił panter?
Raz.
screena.
Dawaj, wali na grupę.
Już ci wysyłam. Czekaj, bo tu jest.
Który się przeżył?
No to jest stara pantera.
Ta stara, stara to jest...
Nie, to jest nowa.
Pamiętaj, że mam odcinek.
Mm.
A wiesz, ja to mam?
To weź...
Eee,
Yy... Nie, ja też
Dobra,
dawaj, nie
mam odcinek, więc
otwieramy.
masz co tego powiedzieć.
no, sobie.
Ej, nie mogę tego, nie...
Eee, no to weź, e, daj sobie przed
Czemu nie mam grupy?
Aha, nie masz karty.
telewizorem na przykład swój nick,
Dobra, nieważne.
No, mam.
że Jacob, Jacob e, P L Noob i ten, uwierzymy.
Myślałem, że masz kartę.
Nie, jakby ja miałem jedno, ale ty zmieniłeś.
Dobra, szybko, bo gruby. Dawaj, dawaj.
A grubego teraz da się zabić.
No grubego dzisiaj zabiliśmy w dwójkę.
Nie, nie, ja wolę nie ryzykować.
No właśnie, gruby taki...
Bo nie pijesz szampana! Ho, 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 ho.
Ej, ale to jest taka prawda, że grubego wzmoc wzmocnili.
<laughs>
Tak, ale da się go zabić.
Ale e, udało nam się go zabić.
No tak, bo ja go sam nawet teraz zabiłem.
Dobra.
A raz ten y, Juras. Co nie Jurek?
Siuras?
Co?
To jest Jurek.
<laughs> Nie no, przepraszam.
To jest Jurek.
<laughs> Sorry, Jurek.
Siurek.
<laughs>
Dobra, mam kartę.
Nie, bo ja tak usłyszałem.
Jak?
No siuras.
Siurek.
<laughs> Co za chłopy.
Ja, ja powiedziałem Jurek.
Jo, siurek.
No bo ja tak usłyszałem. <coughs> Myślałem, że chłop ma taki nick.
Ty Jacob wszystko słyszysz.
<laughs> Myślałem, że taki nick, przepraszam cię, kolego. Ej, żeby dać sobie taki, taki nick, to sami szefem.
Ty, Kimon, zdenerwuję cię teraz.
Dobra.
Jest.
Dalej. No dobra, schodzisz na dół.
Mhm.
Ja już tam...
W ogóle podobnie niż na Fortnite jest jakiś event.
Ja już jestem.
Bo dostałem wiadomość tu od pewnej osoby.
O, w
Dobra, ostatnie przygotowania.
Co?
Fortnite? A.
Ostatnie przygotowania.
Tak?
Chodź.
To ja mam trzy złota.
Eee.
Jesteś?
Ej, ej.
Nie.
Dobra, e, już.
Chyba przyleciałem.
Dobra, trzy złota.
O wow, nogę wykrzywiłem.
<laughs> Co za chłop.
I do noga mi poszła w drugą stronę.
Wygina go.
Się zestresowałem się trochę.
Wygina go. Wygina cię.
No, wyginam mnie strasznie.
dwadzieścia cztery, osiemdziesiąt
Albo myśli za dużo o piłce i chce się strzelać.
Zostały nam cztery sztabki.
dziewięć, zero trzy.
Zostały nam cztery sztabki.
Dobra.
Wygięło go.
Wygięło mnie jak twoją
Ej.
dwadzieścia cztery.
matkę na porodzie.
Wygina mnie.
Ej.
Nie.
Zostały cztery sztabki nam.
Wygina mnie jak moja babcia.
Bo Jacoba dostał takie odzywki.
Ej, zostały nam cztery sztabki.
osiem, dziewięć,
Dobra, otwieram to.
Kimon.
osiem,
Ja miałbym spodziewać się dobrych odzywek, to
Otwieraj się, szmato.
dwadzieścia cztery.
tylko Jacob.
Czekaj,
W ogóle
Co ja?
bo otwieram obligację.
Jacob, dzisiaj wyzywałem siedmiolatka.
A no tak.
<laughs> Moja krew!
Ej, no. No faktycznie, no.
To jest prawda. W ogóle to jest prawda.
Powiedzmy, że nikt go nie kocha, to by się popłakał. Jak Michlut.
Ja powiedziałem, że tego zaraz robię na jeden.
Zaprośmy tu Michluta i go wyzywajmy.
Na kogo?
Dobra, ty, cała środa to taki cichy.
Michluta.
Ty to ja było trzy live'a, tak to i za niego.
Jezu!
Dobra. Chodź.
O Mikrota chodzi ci, że mikro, mikroskopa?
Nie, serio, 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 ja, nie, ja, ja muszę tak dla ciebie mówić.
O tego chodzi Mikrota?
Tak.
Tędy.
Jezu, to nie Symon.
Spowodowane.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Siura.
Tu nic nie ma.
<laughs> Kimon,
I już.
Ja powiedziałem biura.
pu, pu.
Kimon, puk, puk.
Ej, tu nic nie ma.
Kimon.
Hmm.
Puk, puk.
Kto to?
To pewno twoja babcia.
<laughs>
No i? <laughs> Śmieszne nie było.
Voldemort. Było
Bo nie zrozumiałeś.
Ej, Jacob.
Dobra.
Na pewno nie
Co?
Wiesz jak mówię na tego, na Kimona przez jego skina?
twoja babcia.
Jakiego ma skina?
Voldemort.
No.
Na, na pewno nie twoja babcia. <laughs> O.
Dobra, wychodzimy.
Nie.
Szybko do gruby.
<laughs> Z slime'a, co nie?
O mam, Voldemorcie.
Bo co, bo gryby to gorszy?
E, tak.
No właśnie.
Nie, no też tak uważam.
Masz problem do grubego?
A że niższy to gorszy?
Pyk. Dobra, wychodzimy.
A no właśnie, co, niższy to gorszy?
<laughs> Właśnie.
No, w tym przypadku i w twoim też. W sumie to tak.
A no właśnie, dla pana wiesz, chciałem się na łyso.
O, łysy. Ty to, po, to posłuchaj, to e, chrzest.
No, łysy. Dobra.
Jak się zobaczymy, to masz poglasać.
<laughs>
Ale, a jak on ci strzeli, to przeleci sobie.
Obiecuję ci to. To młoda.
Nie no wiesz, może
Eee, dobra.
No.
Poradzisz sobie tam z nim? Przy tym helikopterze?
Nie.
Nie do was mówię. Tylko do Jursona. Dawaj.
Szymon do Jursiona.
Jaki fart.
Co?
Dlaczego, dlaczego mnie ten nick śmieszy?
<laughs> Ty Shrek.
Mnie tak naprawdę nic nie śmieszy oprócz śmiechu Jacoba.
I śmiechu Voldemorta.
No?
Dobra, ja, ja już płynę.
Ty czemu się tak ma głos, jakby miał coś w nosie?
Voldemort płynie.
Jak ma głos tak.
Co jest? Aż tak mocno, aż tak mocno walnąłem w drzewo, że aż się, roz, że się rozwaliło
Co?
Dzik walnął w sosnę.
pół.
Ja pierdolę, to było moje powiedzenie. Że byłem dzik sosnę. To było moje powiedzenie, że dzik sosnę.
<laughs> Tak, pamiętam to.
Tak mocno uderzyłem w skałę, że aż rozwaliło.
Eee, eee, Voldemort.
No. No włącz ten rap helikoptera.
Ty, Voldemort.
To bądź!
Nie gra.
Dobra, płyniesz już?
Kimo będzie na po tobie.
Tak, tak, nie mamy masek? Dziwne.
No to załóż, lewa, lewa strzałka. Co ty
Lewa w
O,
zapomniałeś już?
górę! L W G.
już, dobra.
Lewa w górę.
Jebut.
Lewa w górę.
Lewa w górę. O.
Dobra.
Nie mogę.
Perfekt.
Ty, ale że Kimona już nie denerwuje bekanie na live'ach?
Płyniesz? Ja live'a nie prowadzę.
Nie płynę, ja dochodzę.
A.
A. Wiesz, czym go najbardziej wkurzałem?
Ja odcinek prowadzę.
Słowem Voldemort, bo nazwałem jego skina Voldemortem.
Dobra, mamy to.
Wow, co?
Zobaczymy, ile wyniesiemy.
Voldemort, jak tam się wśród Dominator?
Voldemort.
Ale...
Voldemort, jak tam się wśród Dominator?
Voldemort. Voldemort.
Chyba spadałem, nie
Voldemort.
Co?
Avada Kedavra.
wyrobię!
Co znowu?
Skurwiona! Rudy!
Expelliarmus.
Expetro Patronus!
Avada Kedavra.
<laughs> Śmigalo de bala!
Schudnij.
Schudnij, schudnij.
Wam coś
Avada Kedavra,
Stunde, Stunde,
odpierdziela.
schudnij.
Stunde! Stunda!
Schmetterling.
Dobra. A pie pięknie motylek brzmi po niemiecku.
Szala!
Żydzi do gazu.
Milion sześćset trzynaście minut.
Ej, wiecie,
Dobra.
O ty Żydzie.
wiecie, wiecie co brakuje Żydowi w chałupie?
Gazu.
Nie wiem.
Gazu.
Tak. <laughs>
Ej, a wiesz, czym się różni?
Hitlera. A, a wiesz, czym się różni Hitler od Putina?
O!
Czym?
Hitlerowi nie było szkoda gazu.
<laughs>
Prawie milion osiemset.
<laughs> Zetnij do gazu!
trzysta tysięcy do osiem, do miliona osiemset. Nieźle.
Voldemort.
Ej. <laughs>
Voldemort.
Co, Rudy?
Kimon, zetnij się na łyso.
Avada Kedavra.
Dlaczego?
Schudnij.
Schudnij.
Ej, Kimon, zetnij się na łyso.
Kim mam do ciebie wyzwanie? Zetnij się na łyso.
Nie no, nie, nie no,
<laughs>
Co? Powtórz, bo jest
Kimon, Kimon, Kimon,
Zetnij się na łyso.
za głośno.
Kimon z tym swoim, wą, Kimon z tym swoim wąsem męsem
A po co? Ja już
Nie wiem.
to będzie wyglądał.
się raz obciąłem, podziękuję.
Ale na
No już łyso, wąsem
Tururu,
łyso, żebyś wyglądał.
łysy wygląda idealnie.
tururu, tururu,
Żeby było realnie.
W końcu, w końcu, w końcu przyznam się normalnego
Ej,
Ty to prawie
człowieka.
Szymon?
I to jeszcze z Voldemortem.
czterysta tysięcy zarobiłeś.
Także przestaję.
Szymon?
Idź z tym opresorem.
Szymon? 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 Szymon?
dwanaście milionów.
Szymon? Czy ty próbujesz zrzucić?
Idź ode mnie.
Cztery.
Nie, próbuję cię odgonić.
Nieźle.
To!
A więc dobra, w tym materiale to było na... Co ty kradniesz?
Expectro Patronus!
Halo, stop!
Że masz takie same.
Schudnij.
Stop, halo! A. Czekaj. E, nie to.
Ring link, motherfucker.
Stop!
Motherfucker.
Kimon, jakiej różdżki używasz?
Ała.
Co?
Ty przyjechałeś, a ja w ogóle nic nie dostałem.
Ej. Ej. Kimon?
O, teraz dopiero.
Różdżka wybrała ciebie, czy, czy ty wybrałeś różdżkę? Ej.
Dobra. Stop!
To ty jesteś ten słynny Harry Potter?
Stop!
Ty, ty, aha, nie, ty z nim walczyłeś i przegrałeś.
Stop!
Oj, oj.
Gdzie ty jedziesz?
On to ten słynny Voldemort.
Gdzie ty jedziesz? Stop!
Który przegrał z Harrym Potterem.
Wiesz, gdzie on jedzie?
Oj.
Do Hogwartu.
Walczę w dwa tysiące jedenastym.
<laughs> No kogo?
<laughs>
Tu, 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 tu.
Czemu mnie policja goni? Halo?
Ej, a
Nie wiem.
Bo jesteś
ty jako ten.
Może nawalasz bezbronnego człowieka tak.
Voldemortem.
Ała.
Wolde, Voldemort.
Dobrze tak.
Czemu dałem się zatrzyma?
A więc dobra, w tym materiale to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Avada Kedavra.
<laughs> Trzymajcie się, cześć.
A ten co nagrał?
Zabieram na prawo, bo